Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa Fame M M A trzynaście i jest ze mną Wiewiór. Cześć!
Cześć, siemanko.
Wiewiór, powiedz mi, jak ci się podobała konferencja, jej przebieg?
No kurczę, cały czas w niepewności byłem, nie? No bo nie wiedziałem, czy zawalczę w końcu, czy nie zawalczę. Eee, no co, eee, kurde, miałem ratować tą galę, wziąłem tak, mówię, wchodzę bez przygotowań w K jeden, eee, tak, tak dostałem taką propozycję i kurde, no limit. No i myślę sobie, no wchodzę, no, ale jednak się dogadali, nie? Więc z jednej strony dobrze, że będzie ta walka, no ale z drugiej strony szkoda, bo chciałem jed- jednak zawalczyć, no.
Zawalczyć. Mhm. A nie miałeś ochoty trochę podymić na tej konferencji, czy nie miałeś takiej możliwości z tego względu?
Znaczy, chciałem podymić, no ale kurczę, nie miałem za bardzo jak, jak bo ten Polak e, się z Ferrarim wyzywali.
Nie chciałeś między bułkę się wchodzić.
No, no właśnie, cięż, ciężko było się tam wpier-, wpierdzielić między nich. No i, i kogo tu atakować, nie? Bo jakby z Polakiem mam się bić, nie? Ale tutaj bym też, e, można o Ferrariego bardziej atak-, łatwiej atakować i tak dalej, więc no to nie było proste zadanie. Coś tam próbowałem, ale no nie udało się.
<laughs> Nie udało się.
Za, za bardzo byli zajęci sobą.
Mhm, nie mogłeś się tam między nimi wbić, po prostu wcisnąć.
No, tak.
E, powiedz mi, z kim byłaby ciekawsza walka? Z Polakiem czy z Ferrarim według ciebie, dla ciebie?
Ale w sensie moja? Ale w jakiej formule?
No załóżmy w twojej ulubionej, która jest jaka?
M M A? Znaczy, nie no, z Polakiem to bez sensu w M M A teraz. Już się, już z nim biłem na ostatnim razie w M M A, rozwaliłem go tak, e, pas i w ogóle, no.
No i zabrałeś pasek Louis Vuitton.
No tak, no teraz byśmy się mieli bić w K jeden i to, e, ja bez przygotowań, e, i to w no limit, więc tutaj byłoby dla mnie o wiele, wiele ciężej.
No dobrze, e, skoro byłoby ciężej, no ale e, takim bardziej atrakcyjnym fighterem dla ciebie jest jednak Polak czy Ferrari?
A no to zależy, no jakbym w M M A miał się, w M M A miał się bić, no to teraz bardziej z Ferrarim, nie?
Zależy od kategorii.
Z Ferrarim w K jeden na przykład już się biłem z, y, z Polakiem, nie? No to wszystko zależy, tak? W jakiej formule i, i w ogóle.
Skoro wolisz e, M M A bardziej, dlaczego zgodzi-, zgo-, zgodziłeś się na walkę, która miałaby się odbyć w K jeden?
E, z jednej strony, przy-, żeby la-, ratować galę, no ale też dla pieniędzy. No też, też dla pieniędzy.
How much?
<laughs> Pieniądz nie śmierdzi, tak powiem. No.
A how much? Ile na stole było?
A nie mogę powiedzieć. Nie mogę powiedzieć, nie mogę powiedzieć, ale wytargo...
Dużo?
No dużo. Więcej na pewno wytargowałem niż, e, za jakąkolwiek inną walkę bym dostał.
Nawet e, zapas?
Zdecydowanie.
No to ładnie, no to byłeś blisko bardzo.
No, no jeszcze w puli było, najprawdopodobniej byłoby auto.
No byłoby, bo auto jest za najbardziej atrakcyjną walkę.
No. No. No tak, no dlatego trochę, tro, niby spoko, że się dogadali, że będzie ta walka, no ale jednak trochę smutno, <laughs> że to nie ja zawalczę.
Mm, a tak blisko było.
<laughs> No, a Dodge był tak blisko.
I już był w e, ogródku. No, no, dobra, przysłowie. Jak to było? Jak to, że wilk e, był gdzie? Już owca?
<laughs> A nie wiem.
Jakoś tam, no, wytniemy to. <laughs> E, proszę cię mi powiedz, e, będziesz oglądał e, walki na, będziesz na gali?
Oczywiście.
Która walka według ciebie będzie najbardziej interesująca poza twoją, która miałaby się odbyć?
No to myślę, że jednak no ten Ferrari Polak, tak.
Czy uważasz, że to jest najbardziej medialna walka?
Tak, zdecydowanie.
A po tej walce, która jest bardzo, bardzo interesująca? Czy to będzie e, Popek i Norman?
E, no myślę, że ona sportowo jest interesująca.
E, a jak myślisz, e, Popek jest e, dobrym zawodnikiem?
E, no, no tak, ale myślę, że do Normana mu daleko. Norman to jednak jest klasa światowa i myślę, że jednak Norman to wygra.
Norman, obstawiasz Normana?
Tak, tak, zdecydowanie.
A uważasz, że Popek ma presję?
Nie. Nie uważam tak.
Przychodzi, bierze kasę, robi swoje i tyle? Mi się wydaje, że jednak nie podchodzi do tego aż tak.
No nie wiem, no ale w sensie nie, nie ma presji, w sensie, że musi, musi wygrać, tak, no bo ma mega dobrego zawodnika.
Wygrać. Mhm. E, a jak byś się przygotowywał na miejscu Popka do walki z Normanem?
Kurczę, ciężkie pytanie, no.
No wiesz, trzydzieści, trzydzieści kilo jest różnicy, prawda? Popek jest cięższy. E, no ale jednak Norman ma dużo większe doświadczenie, umiejętności.
No nie wiem, no ciężkie pytanie, Norman no jest bardzo dobrym zawodnikiem i myślę, że Popek ma naprawdę małe szanse wygrać tutaj.
Czyli co? Obstawiamy Normana?
No ja bym obstawiał zdecydowanie Normana.
No, ale jednak sport jest bardzo nieprzewidywalny i Popek, Popuś może nas zaskoczyć. E, a powiedz mi, Norman cały czas mówi o złotych zębach e, Popka. Czy <laughs> on jest tak łasy na złoto, czy po prostu chce, żeby te zęby mu wyleciały?
A nie wiem, nie wiem, ale przecież mu nie odda tych zębów, nie?
Nie odda tak po prostu, nie, nie powie, o, tutaj jest ten, on sobie, kurda... E, wróćmy do rozmowy, przepraszam. Mm, zobacz, teraz e, nagrywa sobie tutaj e,
Polak?
Polak nagrywa. Kurczę, Polak!
Po co go wołasz?
Chciałam, chciałam go zawołać właśnie, żeby, żeby z nami porozmawiał.
Jak sobie nagrywa?
Chcesz pogadać z nim? Tak face to face zrobić?
Po co?
No to dobra.
Nie wiem, bez sensu ten.
Polako! Polako! Dobra, nie słyszę, zaraz go zawołam. Eee, Wiewiór, widzimy się na ważeniu zaw- zawodników. Eee, będziesz na ważeniu, czy, czy na gali się zobaczymy?
A nie wiem, nie wiem.
No dobra, to jak zobaczymy się na gali, to łapię cię i będziemy robić, będziemy obstawiać? A może obstawmy teraz, jakie jeszcze walki, e, jak obstawiasz walkę dziewczyn?
Mm, obstawiam Linkiewicz.
Linkiewicz.
Linkiewicz, tak.
Eee, Linkiewicz, e, no dobra, a jeżeli chodzi o Roberta Pasuta?
Eee, to go obstawiam. Myślę, że Japczan przegra.
Mhm. A na przykład jeszcze walka Boxdela
Boxdela?
z Najmanem?
Co? <laughs> Frank.
A kogo byś obstawiał?
Boxdela z Najmanem? Boxdela.
Boxdela?
No.
Nawet w boksie?
W boksie to nie wiem.
Okej.
Nie no, w boksie to Najmana chyba.
Najmana jednak. A myślisz, że taka walka mogłaby w ogóle się odbyć?
Myślę, że nie, bo... Yy, chociaż, nie wiem.
Za duże zgrzyty są.
No nie wiem, no... Może by miała szansę się odbić, ale to, to, to musieliby się dogadać, nie?
Ja jestem bardzo ciekawa.
A Boxdel bardzo nie lubi Najmana.
No właśnie dlatego pytam o, o...
Ale byłyby dymy, nie? Tylko że na, czy Najman, musieliby go wziąć do Fame M M A. Bo Boxdel na pewno by w V I P M M A nie zawalczył, a z Najmanem już tam mieli spinę, więc to nie wiadomo.
A może w innej federacji?
No ale Boxdel nie zawalczy w innej federacji.
Prawda. No rzeczywiście, Wiewiór, dziękuję Ci za rozmowę. Będziemy obstawiać przy następnej naszej konwersacji kolejne e, walki. Ja mam nadzieję, że Wy również obstawiacie razem z nami. Jestem bardzo ciekawa, kogo obstawiacie. Oglądajcie ważenie zawodników, my również tam będziemy. Najlepsza polska dziennikarka i Wiewiór. Dziękujemy Wam serdecznie.
Dzięki.
Dziękujemy.